Przypomnijmy sobie początek. Jezus wchodzi na górę, żeby się modlić. Jest tam przez całą noc na modlitwie. Z nastaniem dnia schodzi na dół i z dużej liczby uczniów wybiera tych, których sam chce, po imieniu, każdego osobiście i nazwie ich apostołami. Wśród nich wybrał Piotra i wśród nich wybrał też Judasza. Jezus, który zna serca. Jak to mówił święty Jan Paweł II, Jezus, który jedyny jest tym, który wie, co się dzieje, co jest w sercu człowieka. Wie, kogo wybiera. Co się stało? Że po drodze Judasz stał się najpierw złodziejem. Co się stało, że Piotr tyle razy patrzył na Jezusa i nie potrafił słowa dotrzymać. Nie potrafił zrobić tak, jak mówi. Co się stało? I teraz dochodzi do końca, ostatnia wieczerza. Oni nie mają pojęcia, że to jest ostatnia wieczerza. Jezus, który nie zdradził ani jednego, ani drugiego. Judasz wyszedł. Oni myśleli, że jeszcze idzie kupić coś na święto. Jezus go nie zdradził. Nie zdradził się też przed Piotrem. Dał mu odczuć ten smak zdrady, porażki, bo to go miało czegoś nauczyć. Właśnie to sobie uświadomić, że Jezus mnie nie zdradzi. Tutaj właśnie widzimy, co to znaczy, że jest Panem, że jest Bogiem, że miłość jest wszechmogąca, że Jezus panuje do końca nad sytuacją. Nie w takim sensie, że odtąd dotąd powie mi, co mam zrobić i będzie mnie trzymał za kark, dopóki tego nie zrobię. Ale to jest taka miłość, która się nie cofa przed niczym, nawet przed zdradą. Która wszystko przetrzyma. Miłość, która nie ustaje. Nigdy. Jezus jest Panem. To jest Bóg. Bierzcie, jedzcie, to jest moje ciało, moja krew za was wylana. Jezus mnie nie zdradzi. Jak pięknie to zrobił, że nie zdradził Judasza, nie zdradził Piotra przed innymi pozostałymi apostołami. Dzisiejsza kolekta we mszy zawiera przepiękne słowo. O przebaczeniu tam jest powiedziane. Zwróćcie na to uwagę, jeżeli będziecie mieli możliwość bycia na mszy świętej. I tak samo modlitwa po komunii. Tam jest mowa o zbawieniu, o życiu wiecznym. Piotr osiągnął je. A co się stało z Judaszem?
Jezu, co się stanie ze mną?